Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o Two Headzie, jednej z wersji dronów organizacji K S I, które powstały dzięki przejęciu technologii z Cybertronu. Zostały one opracowane przez Kinetic Solutions Incorporated z wykorzystaniem części pobranych z pokonanych Decepticonów, które zginęły podczas bitwy w Chicago. W tajnych laboratoriach obserwowano i przeprowadzono wiele testów Transformium, metalicznej materii stanowiącej główny budulec Transformerów. W sumie ludzie do życia powołali pięćdziesiąt takich maszyn, z czego najpotężniejszą był Galvatron. Wracając jednak do Two Heada, on również nie miał się czego wstydzić. Zwłaszcza że istnieje hipoteza o stworzeniu większej ilości tego typu Transformerów stworzonych na bazie pokonanego Shockwave'a. Z początku był to zwykły robot z wgranym softem, pozwalający mu wykonywać polecenia ludzi. Dopiero po wgraniu do jego dysku wirusa pochodzącego od Megatrona posiadł on prymitywną, ale jednak wolną wolę, która posłużyła się podczas buntu dronów, które następnie dołączyły do Decepticonów. Two Head mierzył dziewięć metrów wysokości i jego altmodem był samochód. Nie musiał posiadać w formie robota żadnych nawiązań do swojej transformacji, gdyż tak jak pozostałe Transformery stworzone przez ludzi, posiadał wyjątkową umiejętność nanotransformacji. Pomagała mu ona rozbić prawie na atomy całe ciało, po czym przenieść się w inne miejsce lub zamienić w dowolny pojazd. Z racji, że posiadał dwie głowy, był również bardziej odporny na krytyczne obrażenia. Nawet gdyby jedna z nich zostałaby zniszczona, byłby w stanie funkcjonować, używając drugiej sprawnej. Jedna z dwóch wersji tego bota została zneutralizowana przez Hounda podczas walki w Hongkongu, druga jednak przetrwała i do końca nie wiadomo, gdzie się znajduje. W tej ostatniej bitwie dronów K S I, która odbyła się w regionie administracyjnym Chińskiej Republiki Ludowej, zostały one w praktyce całkowicie wyniszczone. Two Head do walki w zwarciu używał zestawu rozkładanych ostrzy, które posiadał na swych kończynach górnych. W ramach potrzeby ich obudowy mogły również służyć jako tarcze. Podczas starć na dalszym dystansie używał dział, które powstawały po zmianie konfiguracji rąk tego Transformera. Wspomniana wcześniej umiejętność nanotransformacji pozwalała mu unikać obrażeń zadawanych przez pociski, gdyż mógł po prostu przepuścić je przez swoje ciało. Potrzebował jednak na to trochę czasu, dlatego też obrażenia, które zadał Two Headowi Hound, były skuteczne ze względu na ich nieprzewidywalność. Pod względem czystej siły fizycznej górował jednak nad Transformerami, które były do niego zbliżone rozmiarem. Mógł śmiało rywalizować z największymi przedstawicielami Cybertronian, którzy znajdowali się na Ziemi. Jako że bazą budulcową tego robota był wspomniany Shockwave, jeden z najwyżej postawionych Decepticonów, rolą Two Heada w bitwie w Hongkongu miało być nadzorowanie działań pozostałych dronów i wyznaczanie im kolejnych celów do neutralizacji. Niestety, jako że był to de facto niedoskonały twór, posiadający ograniczoną robotyczną inteligencję, jak się możecie domyślać, raczej nie spełnił się w tej misji. Gdyby jednak w jakiś sposób zaszczepić w jego ciało umysł Shockwave'a, mógłby być to najgroźniejszy przeciwnik Autobotów na Ziemi. Zachęcam Was do wypisywania propozycji na temat odcinków związanych z uniwersum Transformers. Jeśli macie jakieś ciekawe koncepcje, pochwalcie się nimi w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!